Witam panowie i panie, z tej strony Imirr. Dzisiaj pogrywam sobie w Nexona, ponieważ dość dużo osób prosiło mnie o serię, także gramy sobie z Szyszem. Szyszu. No.
No, dzień, a, dzień dobry, dzień dobry.
No i pogrywamy sobie, to jest zombie mod, y, zombie po prostu tak jak y, A I, zombie kontra zwykli ludzie, czyli my.
<laughs> Zobaczyłem.
I tylko sobie ściszę, bo będzie to strasznie głośne niestety, jeszcze sobie to ściszę. Okej. No i generalnie musimy zabijać zombiaki, więc sobie tutaj pogadamy zwyczajnie o czymś, a może nawet o grze. Ja korzystam z Winchestera, wydropił mi permanentnie na szczęście, więc no. Wydropił mi z, z dekoderów, to się nazywa chyba dekodery. Jak na razie nadal jestem na myszce Bloody V osiem, bo materiał nagrywamy sobie na zaś. Ale prawdopodobnie jak już ten materiał widzicie, to już dawno mam. Da, dajesz radę?
O Boże.
Ty nie stój w miejscu może, co?
Ty, bo coś się... <laughs> Jak prawie kliknąłem...
Bo ty prawe kliknij, no jeszcze raz.
Tak, no właśnie wiedziałem.
Zginiesz pewnie. Czy nie? Oj, oj, oj.
Trochę nie ogarnąłem, bo gramy tak to pierwszy raz ten tryb.
Ja gram już drugi, tylko że nie mam moich broni ulubionych, no ale... Znaczy drugi, no trochę grałem. I te skrzynie, weź tą skrzynię podnieść, bo tam są itemy. Czy to jest moja? Nie, to jest twoja.
Jak się podnosi, aha, dobra.
Ej, cztery H P masz, uważaj, bo cię raz tknie zombie, jak nie żyjesz. Dobra.
A w miarę teraz uważam.
No, jakąś muzykę sobie wgram, bo chyba tutaj nawet tą muzykę mam wyłączoną aktualnie. Okej.
Raczej też.
No, przynajmniej ja nie słyszę. A nie, bo ona jest pod koniec chyba, no ale dobra.
Oj, oj!
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ja mam hapsów.
Eee...
Ja tak trochę mi się... Y...
Zregenerowało cię, bo masz level upa. Za level upy jest regeneracja, no.
A.
Kiedyś nie było chyba leveli, z tego co pamiętam. A zmienię sobie broń, a nie, bo będę musiał dopiero od nexta, <laughs> za tobą był zombiak.
Nie widzę.
Najlepiej w ten tryb się gra w czterech, a jak jesteś na jakimś serwerze dużym, to to się robi powoli nu-, po prostu nudne ze względu na to, że e, jest dużo osób.
A.
I no jest łatwo, bo nawet zombiaka nie możesz spotkać, no.
A, za łatwo. Oj, oj, oj.
Oj, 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 oj.
Pomagam.
I jak widzicie w lewym górnym rogu, no a bardziej tak troszeczkę może nawet na środku, e, mam H P trzydzieści procent, H P sto procent i R to jest revive, czyli po prostu wznowienie do życia.
A muszę przeładować tą krowę.
No i generalnie polega to na tym, że to są takie power-upy, które można wydropić, można wykupić, ale ja je mam wszystkie wydropione, bo ja wydałem tylko na skiny do tej gry.
O, skrzynkę znowu chyba topnąłem.
No. Oj. Kurde, te zombiaki straszne są. Nienawidzę tego Winchestera, po co ja go kupiłem w ogóle. No ale dobra, skoro sobie...
Ile trwa taka fala jedna? Czy, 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 czy my gramy do śmierci?
Eee, trzydzieści osiem sekund jeszcze. Mm, trzydzieści osiem sekund, a gramy chyba do dwudziestej rundy.
Amunicja mi się skończyła. Bez pistoletu do nich napierdzielać.
No.
dwadzieścia pięć sekund, że tam masz na dole przecież w tym napisane. Oj.
Nie, właśnie mi się zbugował H D.
A, no to mówię, dwadzieścia sekund jeszcze wtedy.
O, czwarty poziom.
A jak coś, to tu sobie możesz normalnie amunicję kupić, nawet jak jest y, daleko po tym. Możesz sobie nawet teraz kupić, no.
Tak? Tak, ja tylko... Fajnie mi się skończył.
Tylko że amunicja jest droga, bo dostajesz aż pięćset do magazynku, nie?
Eee, okej. A jak się, o którym się kupiłem? A, amunicja?
B sześć, B siedem.
Ja mam.
B sześć to chyba było do podstawowej, ale dobra, fala skończyła się.
Dobra, poczekaj, ja tu muszę sobie z, z, ogarnąć te...
On to ogarnia, a ja tu ogarnę kurde tego.
E, wideo muszę ogarnąć.
Co będzie tu można? Najpierw Kevlara kupię, bo to będzie ważne. Key Grenade jest dobry, tylko że problem z Key Grenade'em jest taki, że po prostu jak go kupisz, to jak zabijesz nim zombiaki, a są na hita zombiaki wtedy, nie?
No.
Eee, to nie dostajesz ani grosza za nie.
To jest ten... Coś...
Więc pamiętaj o tym, nie?
Hmm.
Dobra.
Już gramy? Kurde.
Tak, i pojawił się nowy tryb zombiaków, fu, tryb, typ zombiaków, voodoo. I są takie troszeczkę cięższe.
Ja się widzę.
A przoduję sobie.
No widzę, kurde, ile muszę z tego wpierdzielić.
W niego chyba z dwa musisz. Znaczy one są chyba z każdą falą silniejsze, z tego co pamiętam, ale dawno już grałem, więc... No. Jak widzicie, dziwnym trafem mi się myszka nie odłącza, ale... Albo w sumie nie, nie będę mówił już więcej o myszce, bo...
To co ma na głowie?
O, o, dobra. Co to? O Jezu, to jest healer, weź go zabij, bo on będzie healał wszystkich. Dobra, zabity, ale to ty go zabijesz. W ogóle mam odwrócone słuchawki, ale to szczegół. Może sobie szybko je przełożę. Ok. Jest git. Teraz słyszę dobrze. Nie wiem, coś też mam ze słuchawkami.
A, to, to są healery też.
Mi się co chwilę przestawiałem, nie wiem czemu. O, wydropiła mi skrzynka, ale... A Jezu, zbagowała się. Fuck this shit. Nienawidzę tego, że się bagują tu skrzynki. Czemu te mapy nie są przystosowane?
Dobra.
No wpadła po prostu w tekstury.
A?
Ta. Dlatego jak jesteś na tych platformach, to nie zabijaj zombiaków, bo jak ci wypadnie skrzynka, to ona się wbuguje w platformy.
A, bo...
Tak jak ja jestem.
Ale, ale level się teraz szybko zdobywa.
No, jak jest nas dwóch, to tak, ale jeżeli byśmy byli na przykład w ośmiu, to bardzo wolno się zdobywa te levele.
Jakoś. Dobra, czekaj, muszę przeładować sobie. Jezus, idźcie sobie ode mnie.
Ale później będziemy strasznie wolno zdobywać levele. I tak swoją drogą, nie wiem czy wiesz, ale w tej grze da się ulepszać bronię. Masz taki, tak jak w Metinie.
Tak, tak, właśnie widziałem, widziałem.
Można do plus dziesięć ulepszyć bronię.
Otoczyli mnie, nie?
Tak? To ci pomogę, czekaj.
No nie, nie, dobra, już sobie dałem radę.
Oj, nie wziąłem.
E, i, idę tutaj trochę.
sto pięćdziesiąt punktów, bardzo mało, szczególnie że teraz mam chyba ponad, no w chuj, <laughs> szczerze. A bo ty tu przeszedłeś, a to teraz schodzą nam kurde z tego.
Ta.
A weź mi dropnij tą broń, albo nie, nie drop, nie drop, nie drop. Walić to. Kurde, muszę sobie lepszy pistolet kupić, ale bym musiał wejść na górę, a wolę nie ryzykować, chociaż w sumie. Why not? To...
No, jak one skaczą.
No. Bo one jak się odbagowują, to skaczą.
Mi się, a, mi się, kurwa, mam trzy ammo, nie? Nie mam już w ogóle.
Tak? A ma... Nie rzucaj hit, nie rzucaj hit, rzuć jak się otoczą dopiero.
To może... Noża muszę.
I nie stój, nie, kosą nie opłaca się, bo cię jeszcze hitną i będziesz tylko tracił H P. Pistoletem strzelaj.
<laughs> Nie mam amunicji, mówię ci.
O Boże, ty nie kupiłeś?
Kupiłem, tylko już wystrzelałem.
Już?
Tak.
Bardzo szybko. Oj, chyba ci pomogę, albo ogólnie pomogę.
No.
Dobra, można przejść.
O, wyje... ale wyjebało ich.
No mówię, one na hita zabijają yy, z tego, z hi. Daj, szybko przechodzimy i po amunicję.
A.
Oj, no kurde, nie, dobra. Oj, o.
A. O, już nie mam środków, nie?
Ja mam, to ci będę mógł coś dropnąć, na przykład tego Winchestera.
Dobra.
Znaczy, a nie, bo amunicji się nie da dropić, no tak. O, hajs, znaczy hajs, pointsy.
O.
Jezusie Maria, co tu się dzieje w ogóle?
No. To jakoś...
Znaczy to jest na razie, na razie easy, naprawdę, a później od dziesiątego levela są bossy, z którymi sobie raczej nie poradzimy. No i koniec.
No, domyślam się. Round clear, dobra.
Znaczy ja sobie solo przechodziłem do dwudziestu leveli na tym trybie, ale...
Nagraj demo, Boże.
No i nie wiem, ile będziemy nagrywać, tak żeby było piętnaście minut, nie będę całego niestety nagrywał ze względu na to, że po prostu niestety nie mam na to czasu ostatnimi czasy. <laughs> No. A w ogóle Szyszu, ty masz adma na T S-ie?
Co? Tak.
Jak, to weź przesu-, przerzuć nas na nagrywanie, bo znowu zapomniałem.
Nagrywanie.
No. Ja sobie sobie wezmę, a...
Już.
Dobra, okej. Ja sobie wezmę A K M-a, o! Niech będzie A K M. Dobra.
A to mogę sobie coś...
O Jezu!
Co to był?
Granat, one rzucają granaty, musisz tego unikać, koniecznie.
Fajnie, że ja nie widziałem w ogóle, nie?
No, sorry, <laughs> zapomniałem powiedzieć. Te zielone, jak trzeba zabijać je.
Ja pierdolę. Który... A te, dobra, widzę.
Te zielone, takie.
Te szmat.
Oj, uważaj, bo za tobą jeszcze. Ich jest coraz więcej, a my lamimy strasznie, bo ja też w Go, w jeden sześć raczej nie grałem daj, dość dawno i po prostu generalnie no.
Aha. O Jezu. Nie mów mi. Jezus.
Dobra, jest git. Pamiętam jeszcze, że z Triplem i chyba z Nikarem przechodziłem tego, przechodziłem takie escape'y, za które, w których na końcu jest też boss i w nich dropią itemy, którymi chyba można właśnie inne itemy wydropić jakby, wiesz?
Ta?
No i to jest zajebiste.
A to... W Nexonie, ta?
Tak, w Nexonie. Mam nawet jeszcze parę ich. Tylko że low levelowe, tam od trzeciego sezonu dopiero są lepsze.
Dobra.
O kurde, te głowy, czy nie wiem co to tam jest. Granaty w każdym bądź razie. Jezusie Maria.
No, napierdalają tymi granatami.
No mówię, trzeba je koniecznie zabijać, bo one...
Napierdzielają.
Fakt, że one jakoś nie zabierają dużo damage'a, ale odrzucają taki, wiesz, strasznie trudno się strzela wtedy.
Tak się mówi, się coś zwaliło z hubem i, i muszę grę zresetować, a teraz nie mogę.
Nie, no to dobra, i tak dopóki na materiale to jakoś super nie przeszkadza, to chyba nie ma co, nie?
<laughs> No nie, no to przecież ty nagrywasz, nie ja.
O Jezu. No. Jakby mi się zbagowało, to by był większy problem, no ale...
Jednak.
A czemu ty nie nagrywasz, Szyszu?
Bo, bo, bo jestem słabym tyberem.
Bo co?
Nie, bo ja nie wiem, bo, bo nie mam z czego.
No to polecam C S a.
No nie, tam.
Po to sobie kupiłem myszkę właśnie.
Będę jeden na jeden nagrywał. Chcesz? Ze mną?
Jeden na jeden, no, może.
No. Nie.
Znaczy, mo że będę chciał, ale będę przegrywać. Kurde, no.
Nie, zobaczymy, bo ja będę się musiał jeszcze przyzwyczaić do myszki, a poza tym i tak będę lamił, bo dawno nie grałem w Go ogólnie.
Cholera jasna.
Znaczy, dawno, no pogrywam sobie czasem, ale nie tyle co kiedyś, a jednak w Go trzeba chociaż tą godzinę, a ja nawet godziny nie poświęcam w Go grania, bo teraz mu...
Szczerze? Ja... Ja... Ja nie wiem ciągle ile ammo mam i, i, i życia.
Tak?
Ja po prostu strzelam, ja po prostu chodzę i strzelam.
<laughs> A no ja, bo tu masz ten hat, no to kurde się nie dziwię. U mnie na, na szczęście wszystko chyba dobrze widać, chyba.
Jak ja zabijam to jest, kurde, z granatami.
O!
Trzeba być w ruchu ciągle, nie? Bo jak się stanie, to od razu by cię otoczą też.
No. Znaczy wiesz, normalnie, jeżeli byś grał z ludźmi, tak wiesz, tak jak się gra, bo my gramy niestandardowo w teorii, to wiesz.
Tak, tak.
W ogóle wiesz, że to jest tryb tak jakby rankingowy, tylko że dostajesz osiemset dolarów na początku, a to jest bardzo mało i nie masz ani hajsu na amunicję, ani na nic. Jest taki, to jest taki rankingowy tryb.
No właśnie widzę. A mi się, kurwa, znowu mi się za chwilę skończy ten amunicja.
O, no i znowu się zbagowało, kurde, ta skrzynka, po co ja to na tej rampie rozwalam.
Tak.
Która nie jest takim pełnym solidem jakby, nie wiem jak to wytłumaczyć.
A, jak mi się skończyło ammo w tym?
O, dobra.
O, akurat, nie? Jak mi się skończyło to ammo.
Akurat. No, dobra, no i git.
Ech. dziesięć tysięcy kosztuje ammo?
Ale to jest pięćset tego, amunicji, nie?
Drogie. Ty no, teraz zobaczyłem dopiero.
No, niestety nie mam mojego shotguna, tam wcześniej, może jak nie zapomnę, to tutaj podlinkuję gdzieś ten materiał, ale kiedyś nagrywałem z Nexona, jak jeszcze ledwo wchodził na ten europejski rynek i generalnie tam miałem właśnie mojego ulubionego shotguna i miałem granatnik i po prostu, wiesz, tym granatnikiem i tym shotgunem się tak koksiło na zombie, no, muszę sobie go znowu zrobić.
Ta? No, to domyślam się.
Bo ten shotgun był po prostu genialny, on potrafił jednym strzałem pięciu zombiaków, pięć zombiaków zabić, a ten granatnik to wiesz, dobijał i po prostu na przykład mogłeś mieć combo trzydziestu zombiaków, nie, bez problemu.
Ta. To one biegają teraz jakieś.
No. Teraz chyba wiedźmy jeszcze, a nie, bo nie było komunikatu, to nie.
Szybko. Ta.
Czy są? A jo, są wiedźmy!
No chyba biegają, ta.
One chyba drą japy, czy coś ten deseń, już nie pamiętam jak to tam dokładnie.
No, draw, draw ja draw.
No i to jest najgorsze, bo wtedy się trochę nie ogarnia.
To walę full auto w te zębiaki na tej, tej. Znaczy full auto, ty, ja, ja nie, nie wiem, jakoś, jakoś śmieszne teraz?
Leży ci skrzynka za tobą.
A chyba to, to, to tobie dropnęła, nie?
Nie, bo musi być taka poświata jakby na niebie, wokół tego na niebiesko, to jest twoja wtedy, to znaczy, nie?
A. Ale, a, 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 a jakiś potem, potem się je otwiera, czy co?
Nie, no dostajesz, tam ci piszę na czacie co dostajesz.
A, no bo ja nie, nie patrzę.
Może być item, może być sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i chyba dziesięć punktów, jakoś tak to działa. Ale nie wiem, nie znam się aż tak na Nexonie, nie pamiętam. Wiem, że na pewno item i sto pięćdziesiąt może być. No.
Mówisz?
No, o Jezu. Aga, Giant Zombie, jakiś kurde to chyba boss czy coś ten deseń.
No ale...
O Jezu, to jest to gówno, to nie jest boss, to jest mini boss.
Tak, e, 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 jakiś... Gdzie on jest?
Tutaj, gdzie ja strzelam.
A, strzelam w niego.
Rzucę hi, żeby rozwalić te wszystkie zombiaki, bo będą przeszkadzać.
O, padł.
O, nawet, aha, chyba hi go rozwala. Czy to ty?
Nie wiem, ja, ja, ja strzelałem w niego, może go rozwaliłeś, może ja.
Może tak, bo ja hi rzuciłem, to wiesz ile zadaje, dużo hi zadaje. Pomagam ci?
Jezus, halo, halo, halo.
No pomogłem ci trochę.
A z pięć minut, Jezu, dobra.
O, już udało? Nie.
Nie, jeszcze minuta dwadzieścia.
Bo naraz jak padły.
No tak, bo naraz jak padły, bo one się mają takie fale respów większych. Te zombiaki. A teraz sobie coraz lepiej radzimy w sumie, więc nie dziwię się, że po prostu...
A jaki masz e, poziom?
E, dwudziesty.
Ja mam... Serio? Masz dwudziesty?
No, a co?
Ja mam trzydziesty pierwszy.
No bo ty masz lepszą broń, nie? Do zabijania. Ja mam A K M, to, to bardzo mało zadaje zombiakom.
A. Nie wiem, ja... Ja kupiłem sobie, bo tam kupi...
No.
no to F dwa na początku, nie? Po prostu sobie. O, znowu e, boss jakiś.
No ja wiem. A Juggernaut type. Znowu te, te, o, się zaciąłem, grubas.
Tak, znowu ten sam.
No a to rzucę mu hit, to może go zabiję. O, skrzynka!
A gdzie on jest?
Nie, jednak go nie zabija.
A, a tego samego?
Znowu z tego samego.
To czekaj, bo tu...
I zabrał mi chyba skrzynkę, ty, grubas.
Bo, bo tak te, te, te zombiaki mnie otaczają na górze, więc pomagam.
No, a... Dobra, to ja cię będę ubrania z tyłu wtedy. Oj, czekaj, czekaj.
O, dobra, zabiłem. Zabiłem go.
Dobra, no to nice. Skrzynka ci wypadła? Nie. trzydzieści sekund.
O Jezus!
O Jezu.
Halo, halo zombiaki.
O, a nie, ammo jeszcze mi nie brakuje, jeszcze mam ponad dwieście. Trochę.
To ma taki odrzut. Znaczy nie, nie wiem sobie jaki to ma, bo to ma takie strzały pojedyncze.
No i twoje jest lepsze, bo twoje... O, znowu ci skrzynka wydropiła.
O, skrzynka, właśnie widziałem.
Unboxing.
Eee, sto pięćdziesiąt punktów, nie, to to dużo?
No to jest tyle, ile można max dostać, ale to, nie, to jest mało bardzo. Znaczy na azjatyckim to jest dużo, ale tutaj jest mało. Ja gram na azjatyckim w Nexona. Wiesz, kiedy gram w, na azjatyckim?
O.
Bo wtedy jeszcze europejskiego nie było. Chyba z pięć lat temu.
No.
W tego Nexona, tylko że tam pingi były po dwieście, nie?
Tak. O, sko skąd nagle tyle hajsu dostałem?
Mm, nie wiem. O, ja mam miniguna, ty!
Mam trzy, no masz?
Tak!
Skąd to masz?
E, wydropił mi z tego co pamiętam.
A kupiłeś sobie? A.
Tak, kupiłem sobie. Ale będzie sieka teraz. Mm, mm, mm.
A ja też mam gdzieś miniguna, w, w którym on jest? Yy...
Musisz kliknąć B pięć i tam jest next, czyli plus musisz kliknąć.
E. Mam też miniguna brać?
No to kupuj, kupuj. O ja pierniczę, ale się trzęsie.
Amunicja, no. Ej, też sobie kupuję.
Ciekawe, czy, czy zginiemy, czy przetrwamy. Pewnie się długo będzie przeładowywał.
<laughs> Tak.
Ale ścina aż ty!
<laughs> Jezus, jak skacze.
Aż ścina, nie?
To nie wiem, mi tak, mi tak skacze ekran.
Ale długo się przeładowuje, masakra. To nie, to musi jedna osoba być z minigunem, a druga z zwykłą bronią, wiesz?
No, no to z, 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 zmiana moją starą.
Dawaj z...
Bo tu wywaliłem ją.
<laughs> Gimbusiarski humor.
Kupiłem sobie, he he he. Kappa. A, no.
Zmieniłeś na twoją starą? <laughs> O ja pierdolę, jesteśmy gimbus. Ani bo osiemnastka we wrześniu.
No. No ja, ja już wyszedłem z gimbazy.
No ja też, parę lat temu. A jednak, a jednak nadal.
No, a ja w tym roku. Ale to, a, a ta szmata biega szybko, Boże.
Ej, pomocy, pomocy!
Ile już? Bie, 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 bie.
Dobra.
W sumie tak trochę zachodzą. Żyjesz czy nie?
To teraz jak, jak mi się przeładuje, to ci pomagam, nie?
Ale nie będzie mi się opłacało za ammo, bo za mało zabijam, żeby tyle wydawać ammo.
No właśnie, wiesz co słabe w tym minigunie, że, że nie możesz prawie go trzymać i nie możesz tak go ciągle obracać i, i nie strzelać.
No bo to nie jest Team Fortress.
No właśnie. To jest słabe.
O, ammo. Muszę dokupić.
Halo. Ty. Halo.
To, giniesz tam?
Nie, zbugowałem się na chwilę. W teksturach.
A, no to git, dobra.
Plecy masz.
Wiem. Znaczy czuję jakoś. Mentalnie.
Ale co dają w ogóle te poziomy?
Więcej, więcej masz H P, masz... Znaczy masz pod tabem statystyki, nie wiem, czy ci się nie zbagowały i...
A, nie, da, mam.
No to tam masz pokazane, co ci daje.
A, poziom... Dobra, widzę.
No. Znaczy nie wszystko, bo chyba ci nie daje... Nie jestem pewny, ale chyba ammo. Czegoś ci z tego nie daje na pewno. I ogólnie każda, każdy skin tutaj właśnie na zombiakach, nie?
No.
Ma jakby swoje starter, starter packa, jeżeli chodzi o właśnie... Yy, o wszystko.
O, a może ja przeładowuję, przeładowuję yy, tą krowę.
No dobra.
On też dość długo przeładowuje.
No ale twoja nie musi być przeładowana co dwie sekundy. Dobra, teraz ja muszę przeładować.
No. A, przeładuj, się ochraniam.
O, ja cię kręcę, dobra, jest.
Ale ty masz tutaj fajny ten ogon, też chcę. I łóżka.
Neko, nie widać tego niestety na odcinku, ale tam na pokazówce, że darmowy Counter-Strike, to właśnie tam widać w menu na początku. Kurde, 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 ale to się tak trzęsie i F P S-y spadają.
Gdzie są? No, to cholernie się trzęsie, nie?
Jak ten minigun...
To może, z, może się zmienimy brońmi, bo ty ten, ten, ty tak nagrywasz.
A to by... Nie, co ty to nie robi, wiesz, to nagle nie będzie widać, jak to się tak trzęsie. Ale...
No, u mnie to się tak cholernie trzęsie, że ja grać nie mogłem.
Nie, no u mnie, znaczy też się trzęsie, ale ogarniam, bo tu masz słabszego kompa, bo to strasznie na procesor leci. C S, nie?
A czy...
Chyba że nie o to ci chodzi.
Ta.
O, dobra.
Nie, chyba... O, o, ranki, dobra.
Dobra, to w sumie będzie chyba na tyle, ponieważ niestety, znaczy jeżeli chcecie dłuższy odcinek, to możemy nagrać na przykład taki pełno, powiedzmy, że pełnometrażowy, czyli przejdziemy od rundy pierwszej do dwudziestej, a nam to zajmie coś koło czterdziestu minut, pięćdziesięciu, więc to było na tyle, Szyszu, pożegnaj się.
No. Dzięki, do widzenia, do papa.
Tak, do widzenia i jeżeli chcecie dłuższy odcinek, bo ten trwa już prawie dwadzieścia minut, no troszeczkę mniej, to po prostu piszcie. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku.
No.
Cześć.
Nara.
Elo.